Muszę przyznać, że po wyjściu z kościoła czułam się dziwnie. Zgodziłam się zostać matką chrzestną tylko ze względu na Antoninę. Mimo wszystko trudno mi było, stojąc w kościele, przed księdzem, u boku Miłosza, nie pamiętać o wydarzeniu sprzed 1,5 roku. W końcu znalazłam się w gronie niemal tych samych osób, które ongiś świadkowały mojej klęsce. Matki mojego niedoszłego męża, jego ojca, kuzynostwa, znajomych, mojej mamy, taty, wujostwa, a co gorsza, samego Miłosza. Przeżywałam niezręczne powitania, pytania o samopoczucie, ulotne spojrzenia pragnące wychwycić każdy mój nastrój. Czułam się jak dwugłowe ciele. I mama. Zapraszamy wszystkich na obiad. Czy wszyscy wiedzą, gdzie jest panorama? Powtarzałam sobie w duchu, wytrzymaj, jeszcze 2 godziny. A niech patrzą. Dziecko, ułożyłaś sobie życie? Jeszcze sobie ułożysz. Teraz zostałaś mamą chrzestną. Konfrontacja z rodziną. Byłam wściekła. Dla nich wciąż pozostawałam pokonanym Kopciuszkiem. Biedną Alinką, która nigdy nie pozbiera się po tym nieszczęsnym wydarzeniu. Na dodatek zauważyłam, że sprawca zamieszania, dumny tatuś, nie zasługuje na potępienie, a chodzi w glorii. Miałam do siebie pretensje, że pozwalam się w kąt zepchnąć, że nie umiem wysoko głowy nosić. A przecież skończyłam studia, prowadzę firmę. Miałam Cezarego, a teraz mam Remka. Gdy powiedziałam mu o chrzcinach, zapytał: naprawdę nie chcesz, żebym z tobą poszedł? Odmówiłam. Wyobraziłam sobie siostry mamy. Przystojny, dobrze ułożony. Myślicie, że się z nią ożeni? Żeby tylko nie zostawił jej przed ołtarzem.